Ciężka praca daje plony, to ma sens. Ziemia karmi, ziemia odda każdy kęs. Polski rolnik, dobry rolnik, tutaj kombajn, a tam ciągnik, praca wre. Każdy rolnik to król żyta, bo z miłości do koryta posiejemy i zbierzemy złoty plon. Na bok smutki, na bok troski, wiwat Roman Wielkopolski, niech nadzieja znów zawita w polski dom. Każdy rolnik to król żyta, bo z miłości do koryta posiejemy i zbierzemy złoty plon.
Siemaneczko, uszanowanie, sobotne, piękne, porankowe poranek. Jak idziesz wylewać cement, to jesteś czysty, a później będziesz cały upierdolony. Plastyfikator, włókienka, trochę tych włókienek będzie mało, ale ile jest? Będę wyliwał posadzkę tutaj o zarał. Pod BM, pod Golfa. BMkę sprzedałem. I jeszcze mam folię budowlaną, pod spód się puścieli. Roboty w ciul. Dobra, bierzemy się. Dostawa cementu. No dobra. Betoniarkę tam do środka. Jak będzie trochę daleko nosić trzeba, no ale trzeba było bliżej by teraz podjechać. Może tak się zrobi się. Dzisiaj będzie zabawa w murarza. Jajka zaraz będą skorupy miały czerwone. <laughs> Patrz, jak akumulatory schowałem, co mówiłem, że akumulatory schowam. Dzisiaj ich pochowam, żeby nie było. Powiem tak, ta betoniarka w 94 roku była, może trzecim kupiona. Jak stajnia była budowana, w czwartym. Ona tą całą stajnię zbudowała praktycznie. <clears throat> Tylko jak się fundament wylewało, to dwie było do fundamentu, a później ta betoniarka to oho, za żukiem przyjechała. Czyli sznurkiem była przywiązana do żuka i ojciec ją przyciągnął ze 30 kilometrów. No tam.
Podłoże przygotowane. Tutaj jest folia. Wyrównane troszkę, ubite. Można będzie się brać i zalewać pomału. Wodę wlałem z tymi płotkami polipropylenowymi. Polipropylenem. Pojemy cement i będzie chlapać zaraz. Dobra, miesza się samo. Dobra, teraz trzeba piach sypać. Piach trochę mokry. Mniej wody dawać. Każdy jest dziś królem żyta, co z miłości do koryta. To ten, pióra gęsie. Okopy sobie robię. O. Tam się miesza. Tu sobie dodaję miareczkę kawy. Robota idzie. Się później wyrówna.
Powiem wam, samemu to trzeba się zapierdzielać. Zalewać taką posadzkę. Nawet coś, żeby chociaż wodę odkręcał, zakręcał. No ale przynieść wody. Rozrób. A jeszcze w międzyczasie jeździłem po cement. Golfem, w golfie mam cement, w bagażniku jeszcze nie wyciągany. Pewnie za mało było, a sklep czynny zaraz zamykają. A Jacek pryska pszenicę. Pogoda jako taka, przymrozków nie nadają. No. Każdy rolnik to król żyta, bo z miłości do koryta. Gdzie ten pan Jacek? Żyto pryska. Jak król... Pan Jacku, żyto pryskasz?
Żyto! Z miłości do koryta. Dlatego pryskam trochę żyta. Jakby ktoś się pyta, to pryskamy Roundupem. Dobrze działa na chwasty.
Hmm. Nic nie puści, nie przepuści. Bo ja jestem królem żyta. Dobra, robota się sama nie zrobi. Tararam, tararam, tam, tararam, tararam, tam. O! I prawie wianek. Jeszcze przygłaskać to przy końcu. Delikatnie.
Weź rękę, żeby się tam nie kręciło. Uważaj.
No dawaj pan. Każdy jest dziś królem żyta. Aż mi ta piosenka do łba strzeliła i cały czas ją śpiewam dzisiaj. I co, wyszło elegancko, panie. Już wianek zara, o. Kto będzie stawiał?
Patrzcie, miałem mówić.
Czekaj pan.
A ja nie mam pieniędzy, to nie będę stawiał.
Ja też nie mam, ja bidny. Skończyły mnie się wczoraj.
Wszystko na posadzkę poszło.
Tak. Ta posadzka kosztowała mnie 550 zł.
To taki pakiet premium prawie.
Jeszcze nie mieli pan Jacek weźmie, bo przyszedł na koniec roboty.
Jak? Nie.
Dobra. Widziałeś pan?
Ja liczę z godziny, przyszedłem do 8, która teraz czwarta.
<laughs> Ósmej?
No.
Tak.
A że mnie połowy czasu nie było, to już nie moja wina. Ile to teraz? 25 zł?
Co? Wina chcesz pić?
25 zł razy 8.
Dobra.
Jest tu.
To się jutro poprzygłaskuje tam najbardziej takie te newralgiczne, takie o tutaj, tam już nie będę las. No. Zobaczymy, czy tu szczury nie będą latały zaraz. To się pewnie to folia odetnie. Już będzie wyschnięta. Dobra, panie. Tu deskę włożyłem, no i taki będzie, taki próg będzie tutaj. Znaczy próg taki, żeby to równo i od poziomicy oczywiście, nie? Dobra, panie. I bawareczka sobie będzie stała elegancko. Tu się jeszcze podmuruje te dziury. Ściany pierdolnie się silikonem, bo z styrodurem. Będzie jak w domu, panie. No to łatwo to wszystko równałem. Nie nagrałem tego w sumie. No, ale można sobie wyobrazić, jak to się robi. Chcesz tam wody trochę? Give al.
To mam pierwszy odcinek. To już się wyleje, tam pij tam, nie?
Ta. Wianek. O. Już jakieś tu się doły porobiły, bo coś spadło. Dobre, dobrze będzie, Andrzejku. Uff. Kończę te kierpce można by... O, jeszcze buty trzeba umyć. Tą siatkę jeszcze dzisiaj podlącam tu. Przespałem jakąś nakrętkę. Jedną, drugą z gwintem jakąś. Będzie luksus.
Każdy rolnik to król żyta.
Podobała się dla ciebie ta piosenka, nie?
Dobra, dzisiaj będę cały dzień w samochodzie słuchał. Wrot, czy całą noc.
No, także... Dobra. Jeszcze tu zaraz podspawam to. I siatkę założę.
Żebym nie był gołosłowny, to będzie zdjęcie na początku filmu gdzieś tam. I ta muzyka z Królów Żyta. A teraz czas na obiad. Godzina prawie <laughs> kolacyjna. A to trzeba obiad jeść. Pan Jacek Plyska ekspertem. I korrida. Dobra. Także na razie udanej niedzieli i soboty, końcówki dnia. Jak to będzie to oglądało, to już będzie niedziela pewno.
Nie, jeszcze może z godzinę soboty złapię.
Tak. Także udanego dnia, o. Jeszcze muszę dla kolegi zawieźć tę maszynerię. I tę resztę piachu. Za dużo piachu mnie narzuciły. Bo się rzuci na kupę zaraz, nie? A będzie do rowu. Tam już ładnie garaż schnie. To będę musiał jeszcze bramy zrobić. Nowe jakie. Także co? Na razicho, adelante, cześć.
Der Adelante.